Cześć dziewczyny, witam Was ponownie na moim kanale, dzisiaj w takiej troszeczkę innej scenerii. Słuchajcie, chciałabym ten rok zacząć też takimi filmikami dosyć mocno edukacyjnymi, konkretnymi, tematycznymi, nie tylko vlogi, więc pomyślałam, że dzisiaj jest bardzo dobry moment, ponieważ mam na twarzy taki dosyć mocny makijaż. Chciałam Wam dzisiaj poopowiadać o demakijażu. Wykonamy sobie razem demakijaż, powiem Wam, czego ja używam i też powiem Wam, dlaczego demakijaż jest tak bardzo ważny. Wydaje mi się, że każda za młodu, mając kilkanaście lat, no niestety miała takie przypadki, że niestety nie zmywała makijażu, bądź też nie daj Boże po imprezie szła w makijażu spać. Mi osobiście przyznam Wam się szczerze, że to się nigdy nie zdarzyło. Raczej może unikałam, może nie tak, może raczej mi się zdarzyło niedokładnie zmyć makijaż, tak bardziej na szybko, ale nigdy nie zdarzyło mi się iść w takim, wiecie, full make-upie, czy tam nawet jakimś lekkim makijażu, jaki kiedyś nosiłam, iść do spania. Słuchajcie, ja bardzo uczulam swoje klientki również na to, że demakijaż jest bardzo ważny. Natomiast też niejednokrotnie byłam świadkiem, że przyszła do mnie klientka w takim, no ewidentnie widać było niedomytym makijażu, bądź też ta skóra była właśnie tak mocno zanieczyszczona resztkami tuszu z dnia poprzedniego, czy nie daj Boże podkładu i korektora. Dlaczego demakijaż jest tak bardzo ważny? Przede wszystkim regularne niedomywanie i nieoczyszczanie skóry i niezmywanie makijażu wieczorem, no niestety powoduje przede wszystkim pogłębianie się zmarszczek, które już mamy. Może zacznę od tego, bo wszystkie chcemy być piękne i młode. Bardzo często powoduje też zapychanie naszej skóry, powstawanie zaskórników, powstawanie zanieczyszczeń. Bardzo często też niedokładne zmywanie makijażu, bądź też właśnie nierobienie makijażu powoduje, że na naszej twarzy powstają wszelakie zaczerwienienia, podrażnienia. Produkty mogą nas po dłuższym czasie uczulać, więc ja zawsze zachęcam do tego, żebyście chociaż nieważne jak dziewczyny przyjdziecie zmęczone z jakiejś imprezy, wejść nawet pod prysznic i żelem, mydłem, cokolwiek zmyć ten makijaż, domyć wodą. Nie idziemy spać w makijażu. To jest bardzo ważne. Jeżeli chcecie, aby wasza kondycja waszej skóry, waszej twarzy była w bardzo dobrym stanie, była jak najdłużej młoda, jędrna, piękna i zadbana, pamiętajcie o demakijażu. No muszę Wam powiedzieć, że Jak mam taki piękny makijaż, tak samolubnie tutaj teraz sobie pojechałam, ale jak mam taki ładny makijaż, oko podkreślone, to naprawdę przychodzi mi zmycie makijażu bardzo ciężko. <laughs> Szkoda mi jest go normalnie w świecie zmyć. A plusem tego, dziewczyny, że będziecie codziennie robić dokładnie demakijaż i odpowiednio dbać o Waszą skórę, jest to, że każdy makijaż na Waszej twarzy będzie wyglądał bardzo dobrze i będzie się naprawdę bardzo dobrze utrzymywał. Mój makijaż ma dobrych kilka godzin. Słuchajcie, to tutaj, co ja mam, to jest pieprzyk taki bezbarwny totalnie. Ja to mam od całe życie. Tutaj coś tutaj widzę, że mam jakieś z tej strony leciutkie jakby podskórne coś, ale wydaje mi się, że to jest po prostu najlepszy moment, żebym ja zmieniła poszewkę na poduszce. Bardzo często ja też się opalam samoopalaczem, więc twarz też opalam, więc ta poszewka na poduszce z automatu, wiecie, raz w tygodniu pasowałoby ją wymienić, więc dzisiaj jest ten moment, ale nie o tym. Dzisiaj, słuchajcie, o demakijażu. Pierwszy etap demakijażu. Ja robię demakijaż tak wieloetapowo. Przede wszystkim na samym początku bardzo dobrze jest rozpuścić makijaż albo jakimś takim masełkiem do demakijażu, bądź też jakimś olejkiem. No ale oczywiście na samym początku pasuje ściągnąć rzęsy do dołu. Ja tutaj specjalnie dużo kleju, słuchajcie, nie dawałam, więc takie rzęsy śmiało mogę po prostu ściągnąć. No i dobra, po ściągnięciu rzęs mój kolejny etap to jest oczywiście rozpuszczenie tego makijażu. Ja myślę, że tak od około roku, jak nie więcej trochę, bardzo lubię w pierwszym etapie demakijażu właśnie używać albo olejków, albo właśnie tego typu produktów. Tutaj mamy markę Geek and Gorgeous, którą dostaniecie między innymi w LaRose. Ja już wykańczam tutaj to mydełko. Jak sobie to wykończę, to robię sobie zamówienie na LaRose i muszę sobie zamówić, wiecie co, mydełko z PyunkangYul, to niebieskie, które już Wam kiedyś pokazywałam i które jest po prostu najlepszym takim balsamem do demakijażu. To ma taką konsystencję, taką formułę i pod wpływem właśnie ciepła dłoni, słuchajcie, to się robi takie oleiste i właśnie to jest taki pierwszy etap makijażu, nie pocierając jakoś bardzo mocno, takie tłuste produkty bardzo fajnie Wam, dziewczyny, nie domyją, rozpuszczą makijaż. Zobaczcie, jak to szybko wszystko schodzi. O, przez to, że pierwszy etap robimy właśnie takim jakimś olejkiem i tak dalej, to słuchajcie, nie podrażniamy sobie tak skóry, nie naruszamy właśnie naskórka i dokładnie muszę sobie to właśnie, że tak powiem, rozpuścić. I później drugim etapem jest, nie wiem, czy mi się mikrofon za bardzo nie tucze, zmoczenie takiej wielorazowej myjki, jak ja to mówię.
Takie myjki dziewczyny dostaniecie chyba w Rossmannie, w Naturze, w takich, wiecie, drogeriach. Ja te akurat kupowałam swego czasu na AliExpress, one są takie grube, ale takie ściereczki bardzo serdecznie Wam polecam. Ja już też Wam mówiłam kiedyś kilka razy, że ja już wacików jako tako samych absolutnie nie używam. To są gąbeczki, które po każdym demakijażu ja myję. Wiecie, w mydle wypłukuję, wysuszam i mam zadbane i na dobrą sprawę delikatne. Moczę to całe. Moczę sobie tą gąbeczkę, taką tą myjkę, słuchajcie, w ciepłej wodzie. Ciepła woda powoduje, że ten olejek, ten balsam jeszcze bardziej właśnie rozpuszcza. <laughs> Zobaczcie na różnicę koloru skóry, czerwona od pocierania, a taka z podkładem. No i tą pierwszą warstwę właśnie kilkukrotnie płukając, zobaczcie, ile tutaj zostaje podkładu. Nic nie musicie za specjalnie trzeć, pocierać, żeby ta skóra nie była podrażniona, tylko właśnie jakimś olejkiem, balsamem i ciepłą taką myjką pierwszą warstwę myjemy. No i dobra, słuchajcie dziewczyny, po takim pierwszym etapie, jakim jest właśnie zmycie twarzy tym olejkiem, balsamem, takie rozpuszczenie tego makijażu, przechodzę do drugiego etapu, czyli mycie twarzy jakimś mleczkiem, żelem, właśnie do takiego oczyszczania. Ja ostatnio bardzo się polubiłam z tym delikatną emulsją do demakijażu z marki Sensum Mare. To jest emulsja, która bardzo fajnie dziewczyny też domywa takie resztki makijażu i zostawia skórę bardzo fajnie nawilżoną, ponieważ tutaj mamy między innymi olej jojoba i naturalny prebiotyk ekstrakt z algi czerwonej i brunatnej i ogólnie bardzo fajny skład. I ja sobie to lubię właśnie nałożyć, albo słuchajcie, do takiego drugiego etapu demakijażu bardzo serdecznie Wam polecam ten żel z marki Elever Perfect and Clean Face. On jest tutaj również z aloesem, z pantenolem, też bardzo fajnie domywa resztki makijażu i śmiem twierdzić, że słuchajcie, ten z Elever jest dużo, dużo, dużo bardziej wydajniejszy. On jest niesamowicie taki śliski, powiedziałabym. Naprawdę odrobinka wystarczy na całą twarz i mycie twarzy właśnie tym żelem jest niesamowicie przyjemne, ale ja dzisiaj mam ochotę właśnie na domycie twarzy właśnie tą emulsją. Biorę sobie dwie takie pompki, rozprowadzam na dłoni i słuchajcie, jeszcze właśnie całą twarz, łącznie z powiekami przy linii rzęs. One są bardzo delikatne, te kosmetyki, i nie szczypią w oczy. Bardzo ważne. I oczywiście później, jak po demakijażu idziemy do kąpieli i tak dalej, to głowę jak myjecie, to tutaj wszystko sobie umyjecie, ale pamiętajcie dziewczyny, że demakijaż również robimy przede wszystkim za uszami, bo tam też się malujemy, i dokładnie szyję, a nie tylko tak tutaj. Musimy wszystko ładnie przeciągnąć, właśnie rozpuścić Też na szyi. No i ponownie biorę myjkę, moczę ciepłą wodą i zmywam, bądź też normalnie wodą bezpośrednio na twarz domywam. Pięknie nawilża ta emulsja i oczyszcza. Oczywiście do twarzy, dziewczyny, pamiętajcie o nowym, oddzielnym ręczniczku. Zawsze po tym właśnie umyciu twarzy ja używam na skórę tonik, czyli tonizacja, aby przywrócić odpowiednie pH w Waszej skórze. I ja tutaj w łazience zawsze mam ten tonik z kojąco nawilżający z prebiotykami i fermentem z drożdży i kwasem hialuronowym z marki IOSSI, zielona herbata. I wylewam sobie go dosłownie odrobinkę na dłonie i o, tym takim ruchem właśnie tonizuję sobie skórę, dając temu tonikowi wchłonąć się właśnie w tą skórę. To jest bardzo ważny etap w pielęgnacji twarzy i demakijażu, z tego względu, że takie mocne, wiecie, pocieranie, czy też nawet właśnie taką gąbeczką twarzy powoduje takie mikroskopijne uszkodzenia i naruszenia naszego naskórka, więc bardzo dobrze jest odpowiednie zadbanie takie pomiędzy tymi etapami makijażu. Jeżeli chodzi o demakijaż, to tak raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu staram się, dziewczyny, również nakładać coś fajnego. Czekajcie, gdzie ja tu mam? Wydaje mi się, że najlepszy dźwięk i tak jest, jak mikrofon mam wpięty, więc już dobra, idziemy tym tokiem. Raz, dwa razy w tygodniu staram się właśnie po demakijażu, patrząc, znając po prostu potrzeby swojej skóry i kondycję swojej skóry, na przykład jak czuję, że mam nos tak dosyć mocno zapchany właśnie już kosmetykami i tak dalej, nos i broda przy mojej cerze tłustej, to nakładam zazwyczaj, słuchajcie, tą właśnie pastę nawilżająco, peelingująca, delikatna pasta do mycia twarzy ryż kokos z marki IOSSI. I ja dodatkowo lubię sobie właśnie te takie problematyczne miejsca, jak właśnie nos, czy też czoło i broda. Lubię sobie właśnie nałożyć tą pastę. Tą pastę nakładamy na zwilżoną skórę. Ja sobie ją tak, o patrzcie, delikatnie wezmę, bo ona jest w takiej formie, no pasty, ale ona przez to, że ma w swoim składzie bardzo dużo składników też nawilżających, to ona po prostu fenomenalnie, dziewczynę, nawilża. I ja tą pastę, widzicie, na zwilżoną skórę lubię sobie tak delikatnie, nie za bardzo powcierać właśnie w takie problematyczne miejsca typu nos i broda właśnie. O, takim delikatnym ruchem. Muszę Wam powiedzieć, że markę IOSSI tak głębiej to ja odkryłam właśnie w ubiegłym roku. Jestem po prostu zakochana tymi dwoma produktami, czyli ta pasta i ta czarna węgiel, która po prostu rewelacyjnie oczyszcza zapchane pory. To musicie, słuchajcie, mieć. I to jest taki ten etap. Nie robię oczywiście, tak jak mówię, za każdym razem codziennie, raz, dwa razy w tygodniu. I słuchajcie, ja lubię tą pastę Również powcierać sobie w usta. Przez to, to są naturalne składniki. Teraz jak polizałam, to jest słodkie. Przez to, że ma w sobie te drobinki takie właśnie peelingujące i jednocześnie składniki nawilżające, ona cudownie, dziewczyny, nawilża nasze usta, usuwa właśnie taki złuszczony naskórek z ust, likwiduje na dobrą sprawę, nie mogę teraz smarować i mówić, likwiduje właśnie taką suchość, zwłaszcza w tym takim okresie jesień-zima, kiedy nasze usta bardzo często są spierzchnięte. O Jezus, uwielbiam to. Usta wtedy są takie cudownie miękkie i nawilżone. Dobra, zmywamy i kończymy. I po zmyciu skóra jest taka dosyć mocno zaczerwieniona, ale ja Wam powiem, że jak uwielbiam i kocham makijaż, to jeszcze bardziej uwielbiam moją skórę po zmyciu makijażu, ale to tylko właśnie dlatego, że tak zadbałam o tą skórę, o tą pielęgnację, że moja skóra bez makijażu naprawdę jest super. No i oczywiście po zmyciu kolejny raz tonik, z tego względu, że tak jak mówię, tutaj już tą pastą dosyć mocno naruszyłyśmy właśnie barierę hydrolipidową na skórek i musimy sobie właśnie to stonizować. Tak przygotowana skóra do wieczornej pielęgnacji cudownie, dziewczyny, będzie wchłaniała kolejne składniki aktywne, które macie w pielęgnacji. Kremy, sera, maseczki i tak dalej. Bardzo ważne jest takie naprawdę systematyczne i regularne oczyszczanie naszej skóry, aby ta skóra była po prostu promienna i złocista. Zobaczcie, ja zmyłam sobie makijaż. Na dobrą sprawę już samoopalacza za bardzo nie mam na twarzy. Tutaj widać, że szyję mam bardziej opaloną, ale jestem po prostu zachwycona. Nie mam żadnych problemów skórnych. Był czas, że miałam problemy z taką kaszką i w ogóle z takimi dosyć częstymi wypryskami na twarzy, ale odkąd naprawdę, dziewczyny, wzięłam się intensywnie za pielęgnację, to widzę naprawdę bardzo mocną poprawę jakości mojej skóry. No i teraz po takim demakijażu, tutaj widzę, że jeszcze gdzieniegdzie mam klej na rzęsach, ale staram się tego za bardzo nie zdzierać. Jak będę szła do kąpieli, to znowu sobie oczy delikatnie przetrę, żeby też ich nie podrażniać. No i słuchajcie, ja się zabieram za nałożenie jakiegoś kremu, sera, maseczka, no i po prostu idealnie. Pamiętajcie o demakijażu, ponieważ nasza skóra regeneruje się w nocy. W nocy najbardziej potrzebuje dobrego traktowania, dobrego oczyszczenia. W nocy najlepiej wchłaniają się wszelkie składniki aktywne, peptydy, kwas hialuronowy, ceramidy i dzięki temu właśnie wieczorna pielęgnacja jest bardzo ważna, abyście mogły później cieszyć się piękną i zadbaną cerą. Ja na dole pod filmikiem w opisie zostawię Wam Te kosmetyki, które teraz użyłam, ale też rozpiszę Wam inne polecane przeze mnie kosmetyki, które świetnie mi się sprawdzały. No i mam nadzieję, że Was zainspirowałam do tego, żebyście zadbały o taką spokojną, wieczorną pielęgnację i żeby ten demakijaż nie był na szybko, raz, dwa, tylko żeby skupić się na naprawdę dobrym oczyszczaniu Waszej skóry. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was oczywiście do kolejnego filmu. Ja uciekam, trzymajcie się, buziaki.